Witajcie bardzo serdecznie. Szklarnia na zewnątrz już e, zrobiona. W środku, w środku jeszcze muszę wyściółkować kompostem i będę sadził pomidory, bo siedemnastego dwudziestego czwartego maja, ten tydzień, to jest czas sadzenia ciepłolubnych. Zapraszam. Do środy mamy kwadrę owoców, w której będziemy sadzić nasze warzywa ciepłolubne. Pomidory, cukinie, dynie, ogórki, fasolę szparagową, tyczną, jeśli macie rozsadę, arbuzy, melony, papryki, oberżyny. Te wszystkie warzywa ciepłolubne już można trafi-, tra-, mogą trafiać do gruntu. Sprawdziłem prognozę pogody. Noce, noce nie będą jakoś bardzo zimne, będzie minimalnie dziewięć stopni, a to super temperatura dla warzyw ciepłolubnych, dla pomidorów. Sadzimy na rozsadę do gruntu, ale też możemy wysiewać te warzywa ciepłolubne. Możemy wysiewać fasolę szparagową, tę tyczną i tę karłową, cukinię, ogórki, dynię możemy wysiewać. Te wszystkie warzywa ciepłolubne możemy albo rozsady, albo uprawa z nasion. Rozsady i sadzonki kwiatów ciepłolubnych i ziół ciepłolubnych, choćby bazylii. Kilka dni temu wyniesione ze szklarni już się hartują. Hartują się, to znaczy przyzwyczajają się do wiatru, przyzwyczajają się do słońca, do opadów deszczu, którego niestety trochę brakuje. One także teraz będą sadzone do gruntu, jak i też do donic. Pamiętajcie, że obsadzając pomidory w szklarni, koniecznie posadźcie tam bazylię, która będzie odstraszała swoim zapachem mączliki, aksamitkę, która też tym zapachem będzie odstraszała mączliki i będzie też rozprawiała się z nicieniami w glebie. I obsadzamy donice, donice, tutaj bazylia krzewiasta, pelargonie, szałwie. Obsadzamy donice i e, apel. Unikajcie podłoża torfowego. Torf e, bardzo łatwo przesycha, a potem bardzo trudno jest go nawodnić. Zaczyna odstawać do ścianek. W związku z tym zachęcam do tego, żeby stosować podłoże beztorfowe i wymieszać, czy to torfowe, mam nadzieję, że nie, czy beztorfowe, z wermikompostem, z kompostem, dodać taką dawkę startową tego życia do donicy, dodać parę garści obornika granulowanego i sadzić. Sadzić nie tylko kwiaty, nie tylko zioła do donic, ale także warzywa. Ja będę sadził warzywa, e, będę sadził pomidory, papryki i oberżyny do donic. Mówiłem, że od dłuższego czasu u nas nie padało. Widziałem mapy suszy w Polsce. U nas na półno-, na północy i na południu jeszcze w miarę dobrze, ale w centralnej Polsce W centralnej Polsce duża susza. Pamiętamy o podlewaniu warzywników. Warto podlewać mocno, obficie, ale rzadziej, żeby młode rośliny miały tę wilgoć. To są młode często sadzonki, to są młode siewki, które nie mają głębokiego systemu korzeniowego i muszą być nawadniane, ale to podlewanie obficie, ale rzadko powoduje, że rośliny zaczynają szukać wilgoci głębiej, w związku z tym lepiej się ukorzeniają, lepiej rozchodzą się. Pamiętajcie, żeby starać się nie podlewać po liściach warzyw, które są wrażliwe na choroby grzybowe, pomidorów, cukinii, dyni. Lepiej podlewać do korzeni, w związku z tym tam najlepiej byłoby zastosować kroplowniki bądź linie kroplujące, oszczędniejsze podlewanie. Zapowiada się naprawdę gorące lato. Te długoterminowe prognozy pogody mówią o tym, że będziemy mieć bardzo gorące lato. W związku z tym musimy zadbać, żeby ta woda, e, którą podlewamy, albo woda opadowa z deszczu, ponoć skąpego w tym roku, została w glebie, żeby dłużej odparowywała. W związku z tym ściółkujemy nasze zagony, ściółkujemy nasze rabaty. Na rabatach ozdobnych dbamy o to, żeby sadząc rośliny posadzić je na tyle gęsto, żeby liśćmi cieniowały powierzchnię gleby, żeby ta woda była, żeby, żeby ta woda dłużej się utrzymywała, żeby gleba nie przesychała. A na zagonach warzywnych ściółkujemy słomą. Wiele upraw można ściółkować słomą. Pomidory, truskawki, cukinie, dynie, papryki, ogórki. Można ściółkować także świeżo skoszoną trawą. Kosimy trawniki, więc albo kompost, albo do ściółkowania. Cienka warstwa, prócz warzyw korzeniowych. Tam nie ściółkujemy świeżo skoszoną trawą. Możemy także pozostawiać chwasty, które jeszcze nie kwitną na swoich zagonach. One też będą stanowić taką ściółką. Można też ściółkować kompostem, cienką warstwą kompostu. Jest sucho, w związku z tym mniejsza jest groźba chorób grzybowych na drzewkach owocowych czy na naszych uprawach, roślinach ozdobnych, ale za to szkodniki. Szkodniki zaczynają być dokuczliwe. Mszyce, bielinki, kapustniki już latają tutaj u mnie bardzo po ogrodzie. W związku z tym naszą agrowłókninę, którą okrywaliśmy wiosną uprawy, chroniąc przed wiatrem, przed zimnem, zastępujemy siatką na owady. Zastępujemy taką barierą mechaniczną, która powstrzyma nasze szkodniki. To jest pierwsze, najważniejsze rozwiązanie. Zanim sięgniecie po Nemazal na mszycę, po nim sięgniecie po Lepinox na gąsienicę bielinka, to zastosujcie takie bariery mechaniczne. Mechaniczne w postaci siatki na owady. To jest najlepsza mechaniczna ochrona naszych upraw.
Tydzień siedemnasty dwudziestego czwartego maja. Według ekologicznego poradnika księżycowego do środy kwadra owocu, a więc szalejemy z roślinami, które kwitną i które owocują, bo i pogoda temu sprzyja. Mnie najpierw czeka praca nad glebą w szklarni i nad nią muszę najpierw popracować, zanim tutaj trafią moje pomidory. Dziękuję bardzo serdecznie, subskrybujcie kanał Naturalnie o Ogrodach. Do zobaczenia.